Witam wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości.
Honorowy patronat nad Dniem Kultury Języka Francuskiego objęli konsul generalny Francji pan Pascal Wagoń, wojewoda małopolski pan Jerzy Miller, małopolski kurator oświaty pan Artur Dźigański.
Serdecznie witam zaproszonych gości na dzisiejszym spotkaniu. Dzień Kultury i Języka Francuskiego to dzień, w którym mamy i chcemy popularyzować w małych ośrodkach, takich jak Wolbrom, język francuski, język, który jest językiem Unii Europejskiej. Serdecznie witam konsula generalnego Francji, pana Pascal Wagoni, wicedyrektora Instytutu Francuskiego, pana Michel Berthaud. Witam panią Magdalenę Wożek, sekretarza konsula generalnego Francji. Witam serdecznie gości z Krakowa, naszego przedstawicieli naszego województwa małopolskiego, pana Stanisława Sorysa, wicewojewodę małopolskiego, pana Artura Dźigańskiego, małopolskiego kuratora oświaty, Gawron, starszego wizytatora kuratorem oświaty odpowiedzialną za współpracę z zagranicą oraz panią Krystynę Kraszewską, wizytatora kuratorium oświaty, która wizytuje wolbromskie gimnazja. Witam zaproszonych gości Starostwa Powiatowego w Olkuszu, panią Lidię Kądek, przewodniczącą Rady Powiatu w Olkuszu, pana Jerzego Górnickiego, etatowego członka Zarządu Powiatu Olkuskiego, pana Waldemara Mendaka, dyrektora Wydziału Edukacji Starostwa Powiatowego w Olkuszu, Serdecznie witam gospodarzy miasta Wolbromia w osobach pani Katarzyna Gamrat, wiceburmistrz miasta Wolbromie, Stanisław Pyzio, przewodniczący Rady Miejskiej w Wolbromiu. Serdecznie witam księdza kanonika Tadeusza Maja, proboszcza naszej parafii. Witam także zastępcę komendanta Komisariatu Policji w Wolbromiu, panią Barbarę Kozłowską. Witam dyrektorów szkół, którzy przybyli na naszą uroczystość. Panią Aldonę Nowicką, panią Cyrylę Mazur, Danutę Janik, Annę Klant, Krzysztofa Osmendrę, Piotra Grojca, Bronisławę Idzik. To są dyrektorzy, którzy przybyli na nasze zaproszenie spoza miasta Wolbromia. Zapraszam także radnych miasta Wolbromia. Widzę tylko pana Wojciecha Szotę. Serdecznie go witam. Witam także poprzednich i obecnych przewodniczących Rady Rodziców, którzy wspólnie ze mną, dyrekcją i całym gronem pedagogicznym budują, odbudowują i unowocześniają naszą placówkę. Pana Gila Kazimierza, byłego przewodniczącego Rady Miasta Wolbromia, pana Sławomira Osucha. Witam serdecznie młodzież szkół średnich wraz z ich opiekunami. Olkusz Zespół Szkół nr 1, Zespół Szkół nr 2, Zespół Szkół nr 3, Liceum Ogólnokształcące nr 4, Zespół Szkół z Krakowa, młodzież Ośrodka Rehabilitacyjnego z Lgoty Wolbromskiej oraz młodzież z gimnazjów wolbromskich. A w szczególności gimnazjum nr 3, które nigdy nas nie zawodzi, a z nami współpracuje. Patronat medialny objęły Wieści Wolbromskie redaktora Wojciecha Szoty. Prasę Dziennika Polskiego reprezentuje Jacek Sypień oraz Remigiusz Półtorak. Ziemię Olkuską
Bardzo szczęśliwi, że teraz te stosunki układają się w Unii Europejskiej
Dans le cadre de relations pacifiques et de partenariat.
w ramach współpracy i spokojnych relacji.
Alors, pour parler d'Europe, justement, nous allons fêter dans quelques jours la Journée européenne des langues.
Mówiąc o Europie, chciałbym powiedzieć, że za kilka dni będziemy świętować Europejski Dzień Języków.
Et au moment où la France assure la présidence de l'Union européenne, je voudrais insister sur l'importance de l'apprentissage des langues dans cet espace de culture européen qui est maintenant le nôtre.
I w momencie, kiedy Francja przewodniczy Unii Europejskiej, chciałbym zaakcentować to, że jak ważna jest nauka języków obcych na tym wspólnym terytorium.
Alors, je crois que les jeunes Polonais l'ont compris et ils apprennent de plus en plus les langues étrangères.
Myślę, że młodzi Polacy to już wiedzą i coraz bardziej, coraz więcej się uczą języków obcych.
Et d'ailleurs, maintenant, on s'aperçoit que ce n'est pas seulement une langue étrangère qu'il faut posséder pour profiter de toutes les possibilités de l'Europe, mais bien deux langues étrangères.
I zdają sobie Państwo doskonale sprawę, że nie wystarczy znać jeden język obcy, ale często trzeba znać co najmniej dwa języki, żeby korzystać z Unii.
D'ailleurs, c'est une réforme que met en place le système éducatif polonais en généralisant l'enseignement d'une deuxième langue étrangère dans les collèges.
Zresztą to ma chyba na celu właśnie reforma, która zostaje wprowadzona, mająca na celu wprowadzenie drugiego języka obcego.
Alors le français, c'est la langue du cœur, c'est la langue des salons, la langue de la culture, mais c'est aussi une langue utile.
Język francuski to język serca, język salonu, język kultury, ale również język, bardzo ważny język w świecie polityki.
Et à notre époque, les jeunes pensent souvent à l'utilité, autant qu'au sentiment.
A w naszej epoce młodzi równie dużo myślą o sercu, jak i o pożytku.
Donc le français, c'est la deuxième langue de travail de l'Union européenne.
Język francuski to drugi język, którym się pracuje w Unii Europejskiej.
Le français, c'est aussi l'ouverture sur le monde francophone qui représente 55 États.
Język francuski to również otwarcie na kraje frankofońskie, 55 krajów.
Tous, dziękuję wszystkim.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Pana wojewoda małopolskiego.
Szanowny Panie Konsulu, Panie Starosto, Szanowni drodzy nauczyciele, a przede wszystkim Wy, drodzy młodzi przyjaciele. Z wielką radością przyjąłem zaproszenie na dzisiejszy Dzień Kultury Języka Francuskiego. Cieszę się bardzo, że mogę dzisiaj tutaj razem z Wami być. Przede wszystkim po to, żeby podkreślić, jak ważne dla nas są przede wszystkim wśród młodzieży nauka języków obcych, poznawanie innych państw, poznawanie ich kultury, tradycji.
Pamiętam, jak w edukacji w szkole gimnazjalnej czy w szkole średniej, to jest czego się tutaj teraz nauczycie, jaką nabierzecie doświadczeń, jakie zdobędziecie wiedzy, to kiedyś w przyszłości to będzie waszą wartością. I właśnie tego wam bardzo serdecznie życzę, takiego myślenia i takiej przyszłości. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję przede wszystkim organizatorom, kuratorium, dyrekcji szkół za to, że podejmują trud organizowania tych wielkich przedsięwzięć, bo jest to wielkie przedsięwzięcie.
Zapraszamy na scenę małopolskiego kuratora oświaty.
Szanowny Panie Konsulu, Szanowny Panie Wojewodo, Szanowny Panie Starosto, Szanowna Pani Burmistrz, Szanowni Państwo Radni, Szanowny Panie Dyrektorze Zespołu Szkół w Wolbromiu, Szanowni Państwo Dyrektorzy, nauczyciele, wszyscy szanowni uczestnicy dzisiejszej uroczystości, Droga Młodzieży. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu Marianowi Ligiensie, dyrektorowi Zespołu Szkół w Wolbromiu, za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Podziękować chciałbym wszystkim gospodarzom ziemi wolbromskiej za zorganizowanie Dnia Kultury Języka Francuskiego, czyli uroczystości, której głównym celem jest promocja języka francuskiego w szkole, w mieście i w powiecie. Szanowni Państwo, uroczystość dzisiejsza odbywa się w ramach ustaleń zawartych między władzami regionalnymi Małopolski i Burgundii w marcu 2008 roku, między marszałkiem Małopolski, między wicewodą małopolskim i między wiceprezydentem Rady Regionalnej Burgundii. Jestem bardzo wdzięczny za głębokie zaangażowanie i osobiste, życzliwe zainteresowanie pana marszałka, pana wojewody i pana konsula generalnego konkursem języka francuskiego o nazwie Konkurs Wyróżniom oraz sponsorom. Bardzo dziękuję za trud poniesiony w przygotowanie dzisiejszej uroczystości. Bardzo chciałbym podziękować dyrektorom i nauczycielom ze szkół, które przygotowały program artystyczny na dzisiejszą uroczystość. Pozwólcie Państwo, że podziękuję Dyrekcji Szkoły Podstawowej imienia Wojska Polskiego w Zawadzie, Dyrekcji Gimnazjum imienia Świętej Królowej Jadwigi w Suchej, Dyrekcji Zespołu Szkół imienia Jana Pawła II w Sławkowie, Dyrekcji IV Liceum Ogólnokształcącego imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Olkuszu, Dyrekcji Zespołu Szkół nr 1 imienia Stanisława Staszica w Olkuszu, Dyrekcji Zespołu Szkół nr 2 w Olkuszu i Dyrekcji Zespołu Szkół nr 3 imienia Antoniego Kocjana w Olkuszu.
Wierzę, że dzisiejsza uroczystość wpisze się w stały kalendarz imprez edukacyjnych Zespołu Szkół w Wolbromiu, miasta Wolbromia i będzie w niej chętnie brała udział młodzież szkół podstawowych, gimnazjów z powiatu olkuskiego, z gminy i z miasta Wolbromia. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość i panu dyrektorowi dziękuję również za ciepłe słowa pod adresem Małopolskiego Kuratorium Oświaty. Bardzo dziękuję. Udanej zabawy. Dziękuję.
Przedstawić Państwu uczniów ze Szkoły Podstawowej imienia Wojska Polskiego w Zawadzie. Dzieci z tej szkoły uczą się języka francuskiego tylko dzięki dobrej woli kadry pedagogicznej, przede wszystkim dzięki pani dyrektor Annie Plat, jak również jej współpracownicom, pani Dorocie Ćwięczek i pani Grażynie Sobieckiej, zafascynowanym kulturą francuską i językiem francuskim. Dzieci te uczą się języka francuskiego, śpiewając piosenki francuskie, słuchając je, a także poprzez różnorodne gry i zabawy. Niebywałą rzeczą jest, że od 4 lat biorą udział w prestiżowych konkursach organizowanych w regionie małopolskim, jak i na Śląsku. Aby nie być gołosłowną, pozwolę sobie przytoczyć tutaj sukcesy dzieci i zarazem ich opiekunek z maja i czerwca tego roku. Dwa pierwsze miejsca w konkursie Image de France w kategorii piosenka francuska oraz w kategorii prezentacja postaci zorganizowanym przez Nauczycielskie Kolegium Języków Obcych w Sosnowcu. Trzecie miejsce w kategorii język francuski klasy pierwsze, drugie, trzecie w 12. wojewódzkim konkursie Bliżej Świata zorganizowanym przez Szkołę Podstawową nr 68 imienia Jerzego Bińczyckiego w Krakowie pod patronatem wojewody małopolskiego, prezydenta miasta Krakowa i kuratora oświaty.